Poczekaj, to jest druga tura się zaczyna.
Maszynki do wyciskania soku. Tu się owoce wkłada, one wszystkie są, każda powiedzmy ma inną formę i tak dalej, ale zasada działania czy po prostu końcowego efektu jest właśnie sok, który nie?
Tutaj z tego żołka wycieka, Okej.
Tak, tędy się, tak, tu się wrzuca.
Nie wiem, przyznam, że nie wiem.
To jest do cięcia szparagów. Tu się wkłada szparag, kręci, te nożyki tną i spada na dół. To są takie tareczki
A,
do kręcenia tarka jak gdyby.
i marchewka nam tutaj.
I marchewka, tak, to jest do tego, nie? Do czyszczenia stempli na poczcie. Jak były takie metalowe stemple, może panie pamiętają, co się tak pach, pach.
Kurde, no tak.